Dzień dobry, jak zostałem przedstawiony, Marcin Rzetecki i ja tutaj chciałbym na początku zaznaczyć, że nie jestem osobą przypadkową, albo będę się starał udowodnić, że nie jestem osobą przypadkową na tej konferencji. Ja jestem związany z technologią od dwa tysiące drugiego roku, jestem absolwentem tego wydziału, a z technologią blockchain od dwa tysiące szesnastego. I chciałbym Wam dzisiaj pokazać, gdzie technologia blockchain ma zastosowanie lub może, znaczy może mieć i ma zastosowanie, jeżeli mówimy tutaj o A I, agentach A I-owych czy modelach językowych. Ja reprezentuję B S V Blockchain, jest to Layer one, technologia blockchainowa z siedzibą, znaczy jest to organizacja z siedzibą w Szwajcarii. Zajmujemy się rozwijaniem technologii blockchainowej, blockchaina publicznego. Tych blockchainów jest wiele, natomiast to, co nas wyróżnia, wyróżnia to skalowalność. W dalszej części prezentacji też powiem kilka przykładów, gdzie, gdzie, co nas wyróżnia. Chciałbym też powiedzieć, że moja prezentacja po części będzie mm, miała jakieś połączenie z wydziałem. Nie tylko to, że jestem absolwentem, ale są jeszcze chyba jedno albo dwa aspekty. Więc zacznijmy. Dziękuję też organizatorom za zaproszenie. Więc tak, ja zadam pierw, znaczy będę zadawał też pytania, może tych pytań nie będzie dużo na początku, ale mam do Was pytanie. Kto z Was w ogóle słyszał, co to jest blockchain albo miał do czynienia z, z technologią? Ręka do góry. Okej, spodziewałem się troszkę innej odpowiedzi. No dobrze, no to bo mam trzy cztery slajdy, które gdzieś wyrównują wiedzę. Myślałem, że tych slajdów nigdy nie mam na konferencjach blockchainowych, głównie mam to, no, dzisiaj to dodałem. Ale to drugie pytanie. Bez technologii blockchain A I stąpa po kruchym lodzie. Mamy trzy odpowiedzi. Tak, nie, to zależy. Więc może tak, ręka do góry. Nie, to zależy. Okej. No dobrze. Ja też mam jakąś odpowiedź, znaczy no nie jakąś. Mam odpowiedź na to, ale ja bym się na końcu chciał tą odpowiedzią podzielić. Na końcu tej prezentacji weźmiemy też przed, jeszcze raz taką ankietę przeprowadzimy i zobaczymy, czy ta prezentacja spowoduje to, że te osoby, które powiedziały to zależy, zmienią zdanie na tak albo na nie. Dobrze, słuchajcie. Więc dosłownie trzy cztery slajdy i moja prezentacja to jest dwadzieścia do dwudziestu trzech minuty, więc powinienem się zmieścić w czasie. Jakby coś, to rączka, <laughs> to proszę mówić. Dobrze, słuchajcie, jak nazwa mówi blockchain, no to jest łańcuch bloków.
Modeli, jakby algorytmów konsensusu mamy kilka, takie podstawowe to jest Proof of Work proof, i Proof of Stake. Tutaj mamy przykład Proof of Work, mamy bloki, do każdego bloku wrzucamy dane, haszujemy te dane, następnie bierzemy funkcją skrótu haszując dane, mamy ciąg znaków, bierzemy ten ciąg znaków, wrzucamy do nagłówka drugiego bloku, mamy znowu w drugim bloku dane, haszujemy i tak w kółko, i tak w kółko. I teraz wiele osób mówi, że blockchain to jest rozproszona baza danych, czyli tradycyjna baza danych niescentralizowana, rozproszona, niemodyfikowalna. I teraz, jeżeli chcielibyśmy zhakować blockchain, to musielibyśmy, załóżmy, że w bloku pierwszym musielibyśmy zmienić, nie wiem, literkę, zmienić jakąś informację, dane dopisać, usunąć, cokolwiek, to musielibyśmy przeliczyć wszystkie bloki od bloku, kiedy to zostało zmodyfikowane, więc teoret-, teoretycznie jest to możliwe, ale praktycznie nikomu to się nie udało zrobić i praktycznie i ekonomicznie jest to kompletnie nieopłacalne, więc, więc mówimy na dzień dzisiejszy, że blockchain, blockchaina się nie da zhakować, nie da się go złamać. Oczywiście są tutaj też argumenty, że jeżeli wchodzą komputery, wejdą komputery kwantowe, no to to będzie możliwe, że wtedy to wszystko się rozsypie. Wejdą, zobaczymy. I teraz blockchain to nie jest tylko rozproszona baza danych. Tutaj pokazałem sześć kluczowych funkcji, które spowodują, że zaczniecie, wielu z Was zacznie zmieniać zdanie na temat technologii blockchain i widzieć większy, znacznie większy potencjał tej technologii w zastosowaniu w innych, w innych, z innymi technologiami. Moja prezentacja jest bardziej taką inspiracją, bo Wy na co dzień pracujecie z modelami językowymi, pracujecie z A I w różnej formie, natomiast to, co ja dzisiaj mówię, to chodzi o to, żeby dodać ten dodatkowy taki punkt, kropkę na waszej mapie i powiedzieć, ok, no to ja zastosuję to, bo to sprawi, że nie wiem, mój startup będzie bardziej efektywny, będzie bardziej konkurencyjny, dodam coś, czego inni nie mają, coś, co sprawi, że będę się wyróżniał. I teraz blockchain to te sześć podstawowych, sześć podstawowych funkcji. Nie zmieniałem nazwy na polskie, bo one po angielsku brzmią troszkę lepiej. Więc immutable data to jest pierwsza rzecz, to jest niezmienność danych. Czyli jeżeli zapiszemy te dane w blok-, na blockchainie publicznym, to nie możemy tych danych zmodyfikować. Następnie zapisujemy timestamp, czyli czas, kiedy te dane zostaną zapisane na, na blockchainie. To powoduje, i dodatkowa trzecia funkcja powoduje, że ten blockchain jest otwarty, transparentny, czyli w każdej chwili możemy sobie te dane zobaczyć, kto te dane zapisał, kto te, kto te, kto te dane y, u, y, przesłał dalej y, i tak dalej, i tak dalej. I te trzy podstawowe funkcje powodują, że mamy to czwartą funkcję, czyli to zaufanie. Tutaj nie potrzebujemy tej strony z tej trzeciej strony zaufania, tak jak mamy w przypadku, nie wiem, jakiejś organizacji wydającej certyfikaty, czy organizacji typu bank, która mówi, o, to teraz ta osoba jest zautoryzowana, ta jest osoba niezautoryzowana, nie można. Tutaj to wszystko odbywa się za pomocą technologii, za pomocą algorytmów konsensusu. I tu byśmy mogli powiedzieć, no dobra, to czyli to jest tradycyjna rozproszona baza danych, ale mamy takie bazy wormowe, które też wrzucimy dane, ich nie możemy zmodyfikować, ale mamy dwa dodatkowe, dwie dodatkowe funkcje, które powodują, że blockchain jest w stosunku do tych baz niezmiennych unikalny. Pierwsza to są smart kontrakty. W ogóle to może ręka do góry, kto tu słyszał, co to są smart kontrakty? No dobrze, troszkę mniej osób. Czyli w świecie takim offline'owym smart contract najprostszy, no to załóżmy, że chcę kupić samochód, mam osobę, która sprzedaje auto, osoba, która kupuje auto, mamy umowę, podpisujemy, przelewam pieniądze, odbieram samochód. E, taki sam, sam, same smart kontrakty możemy wrzucić na, na blockchain, czyli to są zwykłe, e, może to być funkcja if, czyli i jeżeli warunek A jest spełniony, wykonaj czynność pierwszą, jeżeli warunek B jest spełniony, to wykonaj czynność drugą. I to powoduje, ten, czyli ta reguła jest wrzucona na blockchain, ona jest wrzucona w czasie zerowym, czyli na początku ona jest niezmienna i możemy na początku tego wprowadzać pewien dodatkową wartość do, naszego, do naszych projektów, ten model biznesowy, urozmaicić nasz, nasz pomysł, nasz, nasz, nasz projekt. I teraz drugą istotną rzeczą są kryptowaluty i tokeny. I to jest rzecz, która jest bardzo dla wielu pewnie, o, bo to jest scam, bo czytaliśmy nagłówki i tak dalej. W ogóle kto myśli, że kryptowaluty i blockchain to jest to samo, albo ręka do góry? To samo czy nie? Nie to samo. No dokładnie. I teraz tak, ja bym wam chciał powiedzieć, albo jeszcze tutaj zacznę, żebyśmy też dobrze zrozumieli dosłownie dwa zdania, bo to jest ważne, żeby zrozumieć jakby cały kontekst. Kryptowaluty to są natywne monety danego blockchaina, które zabezpieczają sieć. One mają na celu incentywację, incentivation, czyli zachęcenie osób, które zabezpieczają daną sieć, żeby utrzymywać tą sieć. Tokeny są, jest to aplikacja na blockchainie, która powoduje, że możemy generować wiele, wiele monet, które urozmaicają nasze modele biznesowe. To mogą być tokeny lojalnościowe, to mogą być stablecoiny, które są dzisiaj bardzo popularne. Rząd amerykański chyba tydzień temu zdecydował, podpisał rozporządzenie czy zgodę na to, żeby rząd amerykański wydał własnego stablecoina. I teraz pytanie, po co? Dzisiaj mamy system swiftowy, który powoduje, że przelewamy pieniądze z punktu A do punktu B, nie wiem, z Polski do jakiegoś kraju w Afryce albo Ameryce Południowej. To powoduje, że to jest dług, zajmuje dużo czasu i kosztuje wiele. Natomiast w przypadku stablecoinów w oparciu o technologię blockchain to zajmuje ułamek sekundy i to kosztuje ułamek centa. Czyli jest to bardziej efektywne. I teraz W naszej branży się śmieją to, że Azja generuje innowacje, Europa generuje regulacje, a Ameryka generuje dobra wirtualne, digital assety, które w tym jest bardzo dobre. I teraz wiele osób myśli, że krypto to jest blockchain, blockchain to jest... Natomiast ja bym chciał powiedzieć, że blockchain, krypto to jest mały wycinek tego, co oferuje blockchain. Jest to istotny aspekt, jest to ważny aspekt, natomiast ta technologia jest znacznie szersza, daje znacznie więcej możliwości. Dobrze, i czyli teraz wiemy tak naprawdę, czym jest ta technologia, do czego służy i idźmy dalej. I teraz dzisiaj była informacja na temat otwarty, otwartości danych, no bo mamy dane, które są w zbiorach zamkniętych, mówimy, że są to silosowane są dane, ale mamy też dane otwarte, które generowane są przez, przez człowieka, przez nas. One dzisiaj są trzymane w systemach, powiedzmy, takich zamkniętych, nie wiem, Facebook, Instagram, LinkedIn i tak dalej. Natomiast kierunek rozwoju to są otwartość danych. Dane będą bardziej dostępne, co powoduje, że istnieje ryzyko ich manipulacji, zmian, modyfikacji. Dzisiaj też Plum właśnie wspominał o tym, że dane generowane były przez człowieka, że wiele danych, po pierwsze jest problem z licencją danych, a po drugie jest danych, że jeżeli te dane mogą być śmieciowe, czyli śmiecie, śmieć wchodzi, śmieć wychodzi. Czyli my mówimy tutaj o, o, o danych. I teraz ja chciałbym Wam pokazać punkt widzenia tego, jak te dane są gener- były generowane kiedyś, jak są generowane dzisiaj. To jest przykład slajdu I B M-a, który pokazuje, że internet w latach siedemdziesiątych był, czy albo na początku był scentralizowany i zamknięty. Później po dwutysięcznym roku mamy ten aspekt, mamy chmur, wchodzą chmury, mamy dane, znaczy internet jest otwarty, ale dane są nadal scentralizowane. I po dwa tysiące trzydziestym chyba tutaj jest predykcja, że te dane będą otwarte, czyli ta komunikacja nie będzie się odbywała przez, przez chmurę, tylko urządzenia będą same ze sobą rozmawiały. Tych urządzeń I O T mamy dzisiaj tak dużo, w sumie każdy z nas ma telefon, każdy z nas ma zegarek, to są samochody, to jest masa urządzeń, które dzisiaj w wiel-, wielkiej mierze są pasywne, czyli one po prostu istnieją, z tych danych możemy odczytać pewne informacje, natomiast kierunek jest aktywny, czyli dane zaczynają, znaczy urządzenia I O T zaczynają ze sobą rozmawiać. I to pokazuje właśnie trend wzrostowy, jak te dane urządzenia rzeczy, ilość tych urządzeń rzeczy zaczyna przyrastać i do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku ma ich być do czterdziestu miliardów. I teraz chodzi kolejna, kolejny taki aspekt, hasło, ekonomia rzeczy. Ostatnio właśnie byłem na konferencji w Szkole Głównej Handlowej, która bardzo mocno się tym interesuje. Interesuje ich ten aspekt, że urządzenia ze sobą rozmawiają. Czyli urządzenia I O T są urządzeniami aktywnymi, generują dane oraz wykorzystują dane z innych urządzeń i ze sobą rozmawiają, dokonują transakcji, czyli mówimy tutaj, że maszyna, maszyna dokonuje transakcji. I teraz wyobraźcie sobie, że mamy maszynę, czy jakieś urządzenie I O T, to może być dowolny, nie wiem, to może być robot, to może być samochód, dowolna, dowolna rzecz. Instalujemy na nich agentów A I-owych, czyli ktoś się spotkał z pojęciem agent A I? Myślicie, że to jest buzzword, czy to jest bardziej coś, co ma przyszłość? Coś pomiędzy. Znaczy ja uważam, że coś pomiędzy plus, bardziej na to, że to nie jest, nie jest buzzword, bardziej, że to jest coś, co z buzzwordu przekształci się w rozwiązanie technologii, czy, czy, czy połączenie różnych technologii, znaczy przejawi się w coś, co będzie bardzo użyteczne. Czyli typowy agent ma informacje na wejściu, ma, ma dane, na których bazuje, czyli to jest istotne, czyli te dane zazwyczaj będą w czasie rzeczywistym, będą dane otwarte, więc to jest bardzo ważne, żeby te dane były zaufane, żeby wiadomo było, skąd one pochodzą. Mamy w pewnym sensie oprogramowanie, mamy modele językowe i na końcu mamy wyjście. I teraz mam do Was pytanie, bo rok te, nie, rok temu, tak, rok temu byłem na konferencji, ktoś mnie się właśnie pytał, taki najbardziej popularny agent A I, czyli mówimy tu o urządzeniu I O T, agent A I, taki najpopularniejszy na świecie, a dzisiaj chyba jeszcze bardziej popularna, autor tego agenta jest, jest, jest bardziej popularny. Macie coś na myśli? Ktoś coś powie? Znaczy, mówimy tutaj o urządzeniu I O T, które pełni funkcję agenta, czyli my mu dajemy komendę, on dokonuje pewnej analizy danych w czasie rzeczywistym i na końcu wykonuje ten, ten rezultat. On jest osoba, znaczy jakby autor tego agenta jest mega popularny w ostatnim czasie. Jeszcze raz? No okej, a jak się nazywa ten, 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 ten agent? No to nie Tesla, tylko właśnie mówimy o Optimusach. Czy to jest właśnie, e, czyli to, co robi Musk, to zmierza w kierunku tego, że łączy urządzenia rzeczy, łączy właśnie tą technologię agentową, e, modele językowe dane w czasie rzeczywistym e, do, do, do komunikacji. Czyli to, o czym ja te, do tej pory Wam mówiłem, to jest właśnie idziemy w tym kierunku. To może być te, e, Optimus, ale to może być nasz samochód. To może być bramka na wjeździe na parking, to może być lodówka, to może być tysiące rzeczy. I teraz po co jest ten blockchain? Jak, jak zauważycie, blockchain pełni kilka podstawowych funkcji. Zwiększone bezpieczeństwo, transparentność, zaufanie, decentralizacja. Tak naprawdę Mówimy o tym, żeby dane, na których bazujemy, mieliśmy, żebyśmy mieli pewność, że dane są w pewnym sensie zaufane, że dane, z których korzystamy lub są certyfikowane, że w trakcie informacji, nikt, w trakcie użytkowania nikt tych danych nie zmienił. Ale też tego, jeżeli na przykład dwa, dwa, powiedzmy, dwa, dwa modele czy dwa, dwa, dwóch agentów ze sobą rozmawia, to żebyśmy mieli tą pewność, że jeżeli wykonujemy jakąś interakcję, czyli mamy transakcję, zaczynamy transakcję, mamy A, tra-, mamy krok pierwszy, krok drugi, krok trzeci i krok drugi bazuje na kroku pierwszym, to żebyśmy mieli pewność, że ten krok pierwszy nie został w trakcie zmodyfikowany, bo transakcja jest, musi być atomowa i musimy mieć tą pewność, że jeżeli ją zaczęliśmy, nie wiem, dzisiaj o rano o dziesiątej, ona trwa powiedzmy dwadzieścia cztery godziny i w trakcie, żeby nikt tych danych nie modyfikował i ba-, żeśmy bazowali na danych zaufanych. Stąd jest blockchain. I teraz ktoś by powiedział, no dobra, no to, to ma sens, natomiast największym wyzwaniem jest e, skalowalność i jest, są koszty transakcji. Dzisiaj mamy blockchainy przeróżne, ale jak ktoś powie, no dobra, to jest dziesięć transakcji, to jest, e, koszty są po sto dolarów, w ogóle to nie ma sensu, po co to? No bo na końcu blockchain to jest rozproszona baza danych, ona ma być tania, szybka, wydajna, a mamy się skupić na naszym modelu biznesowym. I my jako B S V Association wspólnie z Uniwersytetem w Zurichu e, oraz Aerospike'iem, e, to jest non-S Q L-owa baza danych dość e, wydajna lub jedna z bardziej wydajnych baz danych, oraz A W S-em przeprowadziliśmy test Teranode'a w zeszłym roku, gdzie przeprowadziliśmy na trzech nodach i osiągnęliśmy milion transakcji na sekundę. dwa dwadzieścia sześć wchodzi, wchodzi jakby we, wchodzi, znaczy Teranode zostanie upubliczniony i będzie on dostępny do, do użytku publicznego. No i teraz e, jest, są możliwości, ale z drugiej strony muszą być projekty, muszą być pomysły na to, żeby zastosować i wykorzystać tą ilość transakcji. I teraz ktoś też mi powiedział, no dobra, ale blockchain istnieje tyle lat, nie ma zastosowania i tak dalej. To teraz powiem tak, że mm, ważne jest otoczenie i zmieniający się świat. Dzisiaj o A I jest bardzo głośno, pięć lat temu nie było, chociaż ta technologia i, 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 i modele istnieją od bardzo wielu, wielu lat, więc podłoże technologiczne, możliwości są bardzo istotne, żeby dana technologia się rozwijała. I teraz na końcu use case, tych, jeżeli sobie wpiszecie blockchain, sztuczna inteligencja, A I, modele językowe, znajdziecie masę przykładów, jak ten blockchain może być tam stosowany, jak urozmaica, może urozmaicić wasze projekty lub to, co robicie na co dzień. Ten use case tak naprawdę jest według mnie dość ciekawy i on jest połączony właśnie z uniwersytetem, tutaj właśnie z tym wydziałem. To jest Decentralized A I Agent. Większość agentów, albo nawet może nie większość, ponad prawie sto procent agentów jest scentralizowana, czyli jest możliwość integracji, ingerencji w dane, modyfikacji tych danych i, i brakuje tej, tej własności, niezmienności danych, zaufania w komunikacji. E, jakie problemy? To tak właśnie jak powiedziałem, e, brak zaufania do autom-, e, autonomicznych agentów, mogą popełniać błędy, halucynować, oszukiwać, e, możliwość nadużyć, możliwość modyfikacji danych, e, bazowania na nie, nieautoryzowanych zbiorach danych i tak dalej, i tak dalej. I rozwiązaniem właśnie jest tutaj technologia blockchain i to, co my robimy, to pokazujemy przykład use case bramki samochodowej. Dzisiaj wjeżdżamy na parking, no to w najbardziej optymalnej wersji to jest, kiedy wjeżdżamy i wyjeżdżamy, musimy jeszcze wpisać numer rejestracyjny i, i, i dokonać płatności. W tym przypadku wykorzystujemy agentów A I, jest to LangChain, bazujący na modelu językowym G P T i mamy tutaj dwóch agentów, którzy ze sobą rozmawiają, czyli samochód i bramkę. Przy wjeździe ustalane są warunki, warunki, czyli warunki wjazdu, godzin, ile kosztuje dana godzina. Następnie samochód, agent, to zapisujemy tą informację, potwierdzamy naszą umowę, samochód wjeżdża przy wyjeździe, liczymy, ile było godzin spędzonych na parkingu, następnie mamy warunki początkowe, które zostały zapisane, one są niezmienne i, i samochód wyjeżdżając dokonuje transakcji. Dokonuje tej transakcji również płatności na blockchainie, czyli pomijamy całkowicie system płatności kartą, pomijamy to, co dzieje się dzisiaj. To powoduje, że my jako człowiek, jako, nie wiem, właściciel samochodu w ogóle o tym nie myślimy. Wjeżdżamy i wyjeżdżamy, za nas, cała technologia za nas wykonuje całą tą, tą pracę. I to jest jeden z przykładów. W internecie tych przykładów znajdziecie bardzo dużo i tutaj jest z nami Szymon, to jest właśnie jeden, tutaj Szymon wstań, pokaż się, tak, Szymon i cały zespół tutaj z wydziału próbujemy pokazać, jak połączyć technologię blockchain i połączyć ze sztuczną inteligencją, szczególnie tutaj z agentami modelowymi, modelami językowymi. Chcieliśmy używać modeli, modeli polskich, natomiast ten jak, model G P T jest anglojęzyczny i bardziej jest dostosowany do naszych, do naszych potrzeb. I na końcu, tu też się pytałem organizatorów, mogę to tutaj ogłosić, czy ja jestem również pomysłodawcą, co-founderem projektu Tech of Tomorrow. To jest taka konferencja, która, która druga edycja odbyła się tutaj w Poznaniu. Naszym celem jest budowanie nowego pokolenia cyfrowego, ale też łączenie świata innowacji z centralno-wschodnią Europą. Edukujemy na temat, jak aktywnie wykorzystywać nowe technologie. Tutaj mówimy, nie wiem, o agentach, mówimy o blockchainie, mówimy tutaj o urządzeniach rzeczy, młodzież w liceach. Następnie przechodzimy do hackathonu, który, który już jest troszkę dalej. Mamy wyzwania i próbujemy zastosować te nowe technologie w praktyce. Tutaj mamy jeden projekt z hackathonu, który odbył się w marcu.
tutaj na, na, w auli, znaczy w auli, poza aulą. I mamy też tą konferencję, która jest taką wisienką na torcie, gdzie staramy się zaprosić wiele osób ze świata właśnie innowacji A I tutaj do Poznania i dzielić się tą wiedzą. I dlatego też, jeżeli mamy tutaj studentów, nie tylko tego wydziału, ale ogólnie studentów studiów dziennych, to jeżeli mnie znajdziecie na LinkedInie, wyślecie mi wiadomość, e-maila, to ja was wpiszę do bazy danych, to taka trochę manualna robota, ale to daję wam taki darmowy bilet na przyszłoroczną konferencję, która odbędzie się w czerwcu, daty dokładnie nie pamiętam, ale to jest czerwiec dwa tysiące dwudziesty szósty. Uważam, że warto, bo ona się głównie skupia się właśnie na A I, na technologii blockchain i urządzeniach rzeczy. Dobrze, to chyba tyle. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Tak nie do końca może się wpisywałem, ale starałem się jak najbardziej wpisać i pokazać to, gdzie Wy możecie użyć tej technologii. Dziękuję bardzo jeszcze raz.